Siema Landrynkowicze!
Cześć.
W dzisiejszym filmiku przedstawimy Wam poprawną technikę wykonywania martwego ciągu klasycznego. Lecimy! Po pierwsze, musimy prawidłowo się ustawić względem sztangi. Nasze stopy powinny znajdować się pod sztangą, a dokładnie sztanga nad naszym śródstopiem. Lecimy dalej. Łapiemy nachwytem na szerokość barków bądź troszkę szerzej. Zamykamy uchwyt. Bądź możemy złapać przechwytem, ale wtedy należy pamiętać, że podczas kolejnej serii należy zmienić ten przechwyt, aby nasze mięśnie prawidłowo się rozwijały.
Po drugie,
Tor ruchu sztangi prezentuje się następująco. Sztanga podczas wykonywania ćwiczenia znajduje się wzdłuż naszych nóg, blisko piszczeli i ud. Po trzecie, przy ćwiczeniu lekko otwieramy stopy, aby uniknąć krzyżowania się kolan. Podczas wykonywania już ćwiczenia angażujemy najpierw plecy, aby nie robić ruchu tak jak przy przysiadach. Po czwarte, przy unoszeniu sztangi należy pamiętać przede wszystkim, aby plecy były proste, a w ostatniej fazie ruchu nie należy robić przeprostu. Dodatkowo, kiedy się prostujemy, czyli w tej ostatniej fazie, wykonujemy wydech. Kiedy jesteśmy wyprostowani, powinniśmy spiąć łopatki i delikatnie je opuścić, aby uniknąć wielu kontuzji.
W większych ciężarach warto użyć pasa. Pomaga nam w utrzymywaniu prostych pleców, jednak warto pamiętać o poprawnej technice. Dobry gadżet do martwych ciągów są to także paski, ułatwiają nam podnosić większe ciężary.
Mięśnie, które najbardziej pracują przy wykonywaniu martwego ciągu, to
Jest to najszerszy grzbietu,
prostownik grzbietu
czworogłowy i dwugłowy uda.
i pośladki.
Do zobaczenia wkrótce z kolejnym ćwiczeniem.
Siema!